Cześć moi drodzy, jesteśmy dzisiaj na przeglądzie rocznym kotła. Chciałem wam pokazać bardzo fajną ciekawostkę. Słuchajcie, trafił się akurat palnik, gdzie użytkownik dostał pelet, wprowadzono go w błąd, że to jest pelet klasy A dwa. Dostał jakiś pelet pozaklasowy. Zobaczcie w ogóle, jak ten palnik w środku wygląda. Jego cała wrypała korozja, łącznie z rusztem i widzicie, rozszczelnił się nawet ruszt z jednej i z drugiej strony. Nie wiem, czy będzie widać. O, jakoś tak spróbuję przejść. No nie widać. Ale tutaj widać to całkiem dokładnie. Jest popękany, nakładka jest cała zdegradowana, a kocioł pokażę wam, jak wygląda w środku. O, jest cały w środku, aż góra powyginana. To jest skutek bardzo złej jakości peletu. Coś tu się musiało niefajnego zadziać. To taka przestroga, moi drodzy, dla was, którzy się łaszą na sto złotych, kupują jakiegoś no-name'a, nie wiadomo co to jest, a później takie, a nie inne historie. No i mamy w tym momencie palnik do wyrzucenia, bynajmniej przód. Musimy go wymienić na nowy. Zajrzeliśmy jeszcze do zbiornika. Patrzcie, moi drodzy, nie wiem, czy będzie widać jakieś papiery w nim. Cholera wie, co to jest. Czekajcie, może tutaj ładnie mi się uda. O, nie wiadomo, co to jest. Kawałki zrębek. O, widzicie? Nieprze-, nieprzemielony do końca pelet. No to jest niedopuszczalne, co, co tutaj jest. O, jakiś bobek ciekawy, kolorowy się jeszcze trafił. O, no, jakaś płyta. No i takie klientowi wcisnęli pelet gdzieś na składzie. I biedak teraz ma problemy. Patrzcie. Normalnie kawałki jakiś. O, niezmielone wióry.
O, to wszystko. Tak wygląda pozaklasowy, ładny pelecik. O, tutaj jakaś zieleninka. Co to jest? Gdzieś się zgubił nam. Chodź, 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 chodź. Chodź. O. Idealny, super. Bardzo fajne. No, tak więc trzeba się takich peletów wystrzegać. Moi drodzy, dajcie mi suba, dajcie mi lajka i do usłyszenia. Cześć!